Siemano, przed nami kolejna dawka Ligą Mistrzowych Emocji. Witam wszystkich serdecznie, gorąco zachęcam, żeby zostawiać łapę w górę pod tym filmem, zasubskrybować ten kanał. Będzie mi bardzo miło, jeżeli jedną z tych rzeczy klikniesz, a jak obie, to już będzie w ogóle fantastycznie. Kolejny dzień pojedynku typerskiego. No wczoraj żeśmy się wywalili fantastycznie, wręcz spektakularnie, dlatego dzisiaj trzeba tutaj poszukać odkucia. Najprawdopodobniej ostatnie dwa dni przed nami z czatem G P T, zobaczymy, co będzie dalej. A póki co kilka słów na temat promocji. Już jutrzejszy meczyk, bo wydaje mi się, że to jest dużo ciekawsza opcja. Na Superbecie dzisiaj trzysta pięćdziesiąt złotych do zgarnięcia za gola, za co najmniej jedną bramkę, za wystarczy jedna bramka Lecha Poznań w jutrzejszym starciu z Lauzany i twój bonus powitalny w Superbecie może być rozszerzony o trzysta pięćdziesiąt złotych. Już tłumaczę, o co chodzi. Oczywiście opcja skierowana jest do osób, które jeszcze konta nie mają na Superbecie. Jak chciałbyś takie założyć, możesz zerknąć do pierwszego komentarza pod tym filmem, gdzie standardowo będzie znajdował się dedykowany link do założenia konta. Podczas zakładania konta weryfikujesz zgody marketingowe. Następny krok to już depozyt. Minimum pięćdziesiąt złotych. Otwiera tutaj kilka drzwi. W nominalnym bonusie powitalnym jest tutaj podwojenie do dwustu złotych. Możesz wpłacić maksymalnie dwie stówy, właśnie tyle samo dostaniesz wtedy we freebecie. Jak wpłacisz pięć dyszek, to to będzie pięć dyszek, przy dwustu będzie dwieście. Dodatkowo, jak założysz konto z naszego linku i wpłacisz właśnie minimum pięćdziesiąt złotych, dostajesz trzydzieści pięć złotych ekskluzywnego freebeta. No i te pięć dyszek, jak wpłacisz przy pierwszym depozycie, oczywiście w jednym depozycie, zapisuję Cię również do promocji na jutrzejszy mecz Lecha. Już ostatni krok, kolejny, czyli zagranie kuponu. No i tu jest też kilka bardzo ważnych kwestii, bo musi tu być pierwszy kupon po otwarciu konta, czyli najpierw jak zakładacie konto, robicie depozyt, gracie kupon pod promocję, jeżeli oczywiście jesteście zainteresowani. Czyli w tym, w tym przypadku będzie to bramka Lecha Poznań za minimum dwa złote, singiel, solo i salda depozytowego. To też jest bardzo ważna kwestia, bo w międzyczasie te freebety wlatują, trzeba ten suwak odznaczyć, żeby tutaj z salda głównego po prostu tą dwójkę zabrało. No i jeżeli Lech strzeli gola, jeżeli tak się stanie, twój kupon będzie zielony. W przeciągu siedemdziesięciu dwóch godzin otrzymujesz trzysta pięćdziesiąt złotych w bonusie. No i bonus jest do trzykrotnego obrotu po kursie minimalnym łącznym jeden dziewięćdziesiąt jeden. Tak to wygląda dzisiaj na Superbecie. Jutrzejsza w sumie już promocja. Jakby ktoś chciał skorzystać już dziś, można zerknąć do pierwszego komentarza pod tym filmem. A my lecimy z konkursem. Jak zawsze dwie dyszki symbolicznie tutaj ze puli superbetowej. I co trzeba zrobić, żeby o nie powalczyć? Zostawić łapę w górę, tak samo jak na początku filmu. Zasubskrybować ten kanał, dziękuję pięknie za wszystko. I w komentarzu zostawić dokładne wyniki minuty pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy Sportingiem a Club Brugge. Typować można do godziny dwudziestej pierwszej. Komentarze edytowane, dodane po tej godzinie, czy bez niku gracza na Superbet nie biorą udziału w zabawie. Standardowe tutaj zasady, dwie dyszki można wygrać. Komentarze zostawiam tutaj do waszej dyspozycji, a my lecimy z naszymi kuponami, ale zanim do tego to krótkie podsumowanie jeszcze wczorajszego dnia. Dwie solidne wtopy, które właśnie teraz będziecie mogli zobaczyć.
Jeśli chodzi o czat, przestrzelone kompletnie Manchester City. Coraz częściej mi wyrzuca takie małe kursy i no niestety często to nie siada. A jak nie siada, może nawet nie często, ale spektakularnie i to się po prostu później pamięta. No i do tego o, B T T S yy, przestrzelony w meczu Chelsea z Barceloną. Kurde, te B T T S-y. Yy, ja nie trafiłem Galatasaray, jednak brak tutaj Osimhena okazał się większą yy, niedogodnością niż ja się spodziewałem. Dobra, yy, dzisiejsze kupony. Jeśli chodzi o czat, możecie sobie zobaczyć tutaj, yy, co i dlaczego. Yy, Arsenal z Bayernem Monachium na start i tutaj B T T S-ik. Też mi się to podoba, tak samo jak wczoraj w meczu Chelsea z Barceloną. Tu jeszcze bardziej, bo, no bo dwie fajne ofensywy się, się łapią i raczej bardziej stabilnie to wygląda, jakby tu porównując formę do Barcelony. Yy, także wydaje mi się, że będzie fajny overowy meczyk, ofensywny i B T T S-ik raczej tutaj siądzie. Rzadko kiedy jestem tutaj po stronie B T T S-a, ale czasami jak ja nie muszę grać, to to jest pół biedy, jak ja nie muszę się nad tym zastanawiać. Liverpool z P S V Eindhoven na wygraną Liverpoolu. Wiemy wszyscy, w jakiej formie jest Liverpool w ostatnich czasach, dniach, tygodniach. A tutaj propozycja na ich zwycięstwo po bardzo małym kursie jeden dwadzieścia osiem. No to jest, nie ma tu żadnego value w mojej opinii. I na koniec Olympiakos z Realem Madryt. No i tutaj miał być Real lub wygra, ale na to jest kurs jeden czternaście, także podwyższyłem niestety ryzyko dla czata G P T i postawiłem na zwycięstwo czystego Realu. Real też y, może nie gra jakoś fantastycznie na maksa, tak jak powinni, ale potrafią wygrywać mecze, także wydaje mi się, że tutaj y, dadzą sobie radę. Y, I lecimy z moim kuponem trzy dwadzieścia trzy. Póki co jeszcze tutaj, y, jeśli chodzi o kurs czatu G P T i mój treble na dzisiaj. Mam nadzieję, że od, uda mi się ominąć e, potencjalny Galatasaray dzisiaj. Eintracht z Atalantą, dzisiaj generalnie trzy e, mocne kursy. Eintracht z Atalantą, powyżej dwa i pół gola, jeden sześćdziesiąt cztery kursiwo. Kwestia jest taka, że w tej, w tej parze dzisiejszej to Eintracht jest na musiku i głównie ze względu na Eintracht e, idę tutaj w tego overa. W czterech meczach w Lidze Mistrzów siedem strzelonych goli, jedenaście straconych. No u Atalanty wygląda to dużo gorzej, bo tylko trzy strzelone bramki. Mizeria trochę też, nie? E, I pięć straconych. Niemniej no dzisiaj to Eintracht jest na takim delikatnym już musiku. E, cały czas tutaj są punkt poza top dwadzieścia cztery. No i po prostu liczę, że oni rozhulają tutaj ten meczyk. E, drugie zdarzenie u mnie. Arsenal z Bayernem Monachium. Również zaglądam tutaj do tego meczyku. I kwestia jest taka, że stałem tutaj powyżej trzy i pół kartki. Dobrze kliknąłem, są tam kartki, nie? No, nie pomyliłem z golami. I kwestia jest taka, że jeśli chodzi o, jeśli chodzi o samą Ligę Mistrzów, to Arsenal ma średnio dwa siedemdziesiąt pięć, Bayern jeden siedemdziesiąt pięć, według oczywiście tutaj F C Tables.
Smaczek jest tutaj taki, że to jest mecz o pierwsze miejsce. Marco Guaida będzie tutaj sędzią. Też fajny overowy sędzia, może w Lidze Mistrzów w tym sezonie jeszcze overowego meczyku nie miał. No ale tutaj wydaje mi się, że będzie miał e, okazję, żeby pokazać co najmniej cztery kartki. No i na koniec e, Sporting Lizbona wygrywa w mojej opinii z Club Brugge. No i tu kwestia jest taka, że Sporting radzi sobie całkiem nieźle, jeśli chodzi o tą Ligę Mistrzów. U siebie wygląda to bardzo dobrze. Sześć strzelonych goli, dwa stracone, no i zwycięstwa z Marsylią czy z Kairatami. Tutaj bardziej bym porównywał, odnosił się w sumie do, do tego zwycięstwa z Marsylią. Brugia z kolei na wyjeździe dwie porażki, póki co i tylko jedna bramka strzelona. Grali z Bayernem i grali z Atalantą. A dwie mocne ekipy. Sporting myślę, że dołączy do tej trójki i po prostu dzisiaj wywalczy komplet punktów. U mnie no dzisiaj dosyć mocny wyszedł ten treble. cztery siedemdziesiąt osiem kursiwo i czterysta trzydzieści jeden będzie mogło wrócić. Trzymam kciuki za oba nasze kupony. To by było na tyle, jeśli chodzi o dziś. Standardowo zapraszam na live'a w okolicach godziny piętnastej, a tymczasem życzę miłej środy i samych zielonych kuponów. Siemano!